Nasz następny przeciwnik ma już konto od trzynastu lat. Dawno z takim weteranem się nie mierzyłem. Ranking dwa tysiące trzysta zbliżony do nas i próbujemy go tutaj w obronie sycylijskiej po prostu zmiażdżyć. Rywal ma możliwość zbicia nam pionka, zdobędzie w ten sposób materiał od razu. Podobną partię grałem z Tomkiem Jaskółką, gdzie zacząłem dobrze, ale nie zaufałem swojej intuicji i pomyliłem się trochę w kalkulacji. Mamy gońca ustawionego na fajnej diagonali i pionek mniej, ale w zamian za tego pionka mamy dość dobry rozwój. I tutaj od razu przeciwnik stawia nas w sytuacji, gdzie trzeba podjąć decyzję. Mogę pchnąć, rywal może wejść do centrum i być może F trzy. Być może F trzy, skoczek musi iść na G i zdobywamy wtedy tego skoczka. No to pchamy. Do centrum nie może wejść ten skoczek, jeśli dobrze liczę. Chyba że po F trzy jest szach. Tak, po F trzy jest szach. F trzy szach, pionek. Goniec. Pionek. Skoczek, wieża. Dobra. A F trzy szach, pionek, skoczek, pionek, goniec, król. Podoba mi się ten wariant. Więc idziemy F trzy, atakujemy skoczka i zobaczymy, czy rywal wybierze tę linię z szachem. Gramy G trzy, wchodzimy w ten wariant. Bardzo ryzykowny, ale interesujący. I tak, przeciwnik bije, bierzemy. I król na F jeden, przetransportujemy go za chwilę na G dwa. Mamy figurę w zamian za trzy pionki. Otwartą wieżę, otwartego gońca, otwartego drugiego gońca. Myślę, że pozycja jest przyzwoita. Raczej lepsza dla mnie, tak bym to określił. W tych pozycjach muszę przede wszystkim grać odważniej, co pokazała mi partia z Tomkiem, w której miałem naprawdę interesujące warianty, potencjalnie mocny atak i po prostu nie zaufałem swojej intuicji wystarczająco. Okej, to jest ciekawy ruch i wydaje mi się, że niepoprawny, bo mogę zagrać F cztery i uwięzić tego gońca. Nie ma ucieczki, bo przeciwnik traci. Więc gram F cztery i otwieram hetmana na atak na króla przeciwnika. Mogę też zagrać hetman F trzy i za chwilę zdobyć tego gońca. Wydaje mi się, że obroną może być chyba jedynie H pięć. O, to jest też dobra próba. To jest dobra próba.
Ale mogę tutaj walczyć o to, żeby nie wypuścić gońca i zagrać skoczek F trzy z ideą król H dwa. Dodatkowo ten skoczek może wchodzić na G pięć, żeby mm, jeśli na przykład nastąpi coś w stylu H pięć, to mogę wejść skoczkiem na G pięć i znowu nie ma ruchu gońcem. Mogę zagrać też król G dwa. Goniec nie może się wycofać, trzeba zagrać H cztery. I wtedy skoczek. Albo skoczek od razu. Nie ma tutaj takiej dużej różnicy, mi się wydaje. Więc pytanie tylko brzmi, jak się dobrać do pozycji rywala. Wejdę skoczkiem od razu do ataku. Drugi goniec być może tędy przyłączy się do akcji. <clears throat> Tak, H cztery wydaje się koniecznością. Zagrałbym hetman F trzy z atakiem na gońca, ale nie jestem przekonany, czy mi to naprawdę dużo daje. Mogę też dać szacha. Jeśli któraś z figur zasłoni się na D siedem, to biorę skoczkiem na E sześć. Więc po takim szachu skoczek C sześć jest konieczne. Na co mam hetman A cztery? Tylko to nie wygląda, jakby prowadziło do natychmiastowej przewagi, którą bym chciał uzyskać. Chciałbym jak najszybciej tutaj przeciwnika docisnąć. Oczywiście. <clears throat> Więc goniec, skoczek, hetman. I przeciwnik może się obronić hetmanem, na przykład hetman C siedem albo hetman B sześć. Ja wtedy mogę zagrać gońcem i tego hetmana atakować, tylko że wtedy tracę pionka. Co nie uśmiecha mi się, nie, nie chciałbym tego pionka oddawać. Więc być może jakiś lepszy atak. Może jakoś tego skoczka <clears throat> zaktywizować. Skoczek A trzy z ideą skoczek B pięć <clears throat> i wejściem na D sześć. To też wygląda jak interesująca opcja. Mogę od razu też zagrać hetman F trzy z ideą poświęcenia i zdobycia... Tak, zdobyłbym materiał w ten sposób, gdyby to doszło do skutku.
Czyli hetman F trzy z ideą skoczek A trzy, skoczek B pięć. Spróbujmy tego wariantu. I teraz mogę zbić gońca, więc przeciwnik musi się odsunąć hetmanem w jakiś sposób. Bo grożę biciem i zdobyciem e, figury. Król sobie podchodzi i zdobywa jeszcze pionka. Więc z dwoma figurami przewagi miałbym kompletnie wygraną pozycję. No i teraz e, zależy od te... A, dobra, przeciwnik ustawił się tutaj wieżą, e, żeby nie było tego motywu. A ja w takim razie przerzucę skoczka przez A trzy, przez A trzy na B pięć. Możliwe, że będzie poświęcał materiał, ale nie powinno to być dobre, bo mój goniec broni pionka. Ciekawy ruch, ale jak wejdę tędy, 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 to pionek spada, więc wchodzę skoczkiem na B pięć. Jest atak na pionka, atak na punkt D sześć, rywal raczej musi to zbić, biorę gońcem. Jest szach, skoczek wchodzi prawdopodobnie na C sześć. I ja mogę zbić pionka, grożę widełkami w dwóch miejscach, przeciwnik musi się obronić i mm, zdecydowanie mam przewagę, tylko jeszcze pytanie jak dużą. Skoczkiem mogę się potem wrócić, grożę zbiciem, nie można odbić pionkiem, bo wieża pada. Więc dużo taktyki, dużo taktyki i dużo problemów po stronie rywala. Fajnie, bo czuję, że czegoś nowego się nauczyłem o tych pozycjach. Mimo tego dopiero zaczynam czuć właściwie te pozycje. Pionek mniej, pionek mniej, ale naprawdę niesamowite są te możliwości, które, które daje nam tutaj yy, wybrane otwarcie. Dobrze. Zacznijmy od tego, że na skoczek E sześć wchodzą widełki, więc rywal musi się mocno mieć na baczności. Może wejdę sobie skoczkiem na D sześć z ideą poświęcenia pionka może nawet. Skoczka, bo nie można bić, bo będę mógł bić tędy. A jak rywal zbije tym pionkiem, To mogę zbić hetmanem. Szacha nie ma, bo zdobywam. Nie ma zdobycia figury z odsłony. Z drugiej strony mogę też uderzyć w C cztery, żeby to spróbować zbić od razu. C cztery, hetman B sześć, tego pionka osłabiam, to może być nieprzyjemne. Bicie tracę wtedy. Zacznijmy tędy, a potem będę myślał o C cztery. Na razie jest ok. Właściwie mogłem dać szacha, co e, troszeczkę przeoczyłem, a troszeczkę mogło nie być nawet takie dobre. Wszedł przeciwnik hetmanem sobie tutaj. Jest atak na mojego pionka. Ale ja mogę wrzucić dodatkową figurę do akcji. I teraz nie ma król G siedem, bo jest szach, goniec bije, jest szach z widełkami. Jak goniec zbije, to są drugie widełki na E sześć, więc są widełki w dwóch miejscach, jeśli król pójdzie na G siedem. E, dlatego król poszedł słusznie na, na G, ale osiem, nie na G siedem. Grozi zdobyciem tutaj materiału. Mm. I ruszamy na C cztery. Jest broniony dwa razy, więc jak przeciwnik zbije, biorę gońcem. Jak przeciwnik nie zbije, to biorę w centrum i próbuję tutaj go dojechać, ale no oczywiście jest bardzo trudno. Czasu jest mało. Atak jest dobry. Atak jest dobry, jest prowadzony przeze mnie, moim, no moim zdaniem jest ok. E, tutaj troszeczkę być może pomogę przeciwnikowi ustawić lepiej gońca, ale nie wiem, czy ma na to czas. Chyba nie ma na to czas rywal, więc, więc powinno być spoko. Skoczka rozwinął sobie. Atak na pionka, na dosyć ważnego pionka. To może być problematyczne. Jak on mnie tutaj zbije, to, to mogę mieć bardzo duży problem, więc może przestawimy sobie gońca. No nie chciałbym tak grać. No robią się problemy, robi się trudno. Trzeba to jakoś obronić. Ale to jest trochę pasywne. Zagram bezpieczniej i wierzę w razie czego wrzucę na B jeden, króla na G dwa, na H trzy. Król na H trzy powinien być bezpieczny. Dwie minutki, kurczę. Trzeba tutaj przycisnąć, trzeba przyspieszyć, przycisnąć. Jak wejdzie skoczkiem na B cztery, to bijemy. Jak wejdzie w centrum, to gramy goniec C cztery. Jak zbije z gońca, to bijemy, on bije. I...
Dobra, bijemy. I pytanie, którego zbiję? Jedno i drugie powinno być akceptowalne, chociaż jak biję tędy, to, to już pionek jest zagrożony. I coraz większe problemy w pozycji się pojawiają. Coraz większe problemy niestety. Mimo wszystko jestem dobrej myśli, ta pozycja powinna być wygrana, bo bicie, bicie, zbił tędy, wezmę to. I jak on weźmie, to hetmanem ustawię się na, na B trzy. Albo lepiej na F trzy. Wracam do ataku na wieżę i do ataku na pionka. Jak się obroni, to zbiję tędy. I nie może zbić, bo, bo traci. Więc, więc bicie pionkiem byłoby spoko. Wydaje się, że musi tak przeciwnik zagrać, bo inaczej go będę dociskał. E, po prostu wezmę tutaj. I moje pionki powinny wygrać. Rywal zamiast tego zbił tędy, czego nie zauważyłem. Tej opcji nie zauważyłem. Ja go zbiję tutaj. I jak on zbije, biorę pionkiem i, mm, i powinienem wygrać. Powinienem. Ten pionek jest dosyć dobrze broniony. Mam trzy pionki w centrum, które zmierzają do pola przemiany. Mam dobrze ustawione figury. Teraz mogę wieżami wkroczyć do gry. Rywal ma kontra na skrzydle królewskim, ale ta kontra nie powinna być aż taka problematyczna. Dodatkowo wieżę mogę teraz na G ustawiać i cisnąć tutaj. Może hetmana wrzucę sobie tędy. Dobra. Więc atak na gońca, atak na wieżę. Ta wieża się musi, ten goniec musi się wycofać. Pionka zbić nie można, bo goniec pada. Pionkiem jeszcze będę mógł pójść do przodu. Goniec poszedł tędy. Mogę zagrać hetmanem. Zbiję tędy, wiecie co? To wygląda, jakby powinno prowadzić do wygranej, bo mam atak na wieżę. Jak rywal zbije i zaatakuje mi skoczka, to, to nawet mógłbym pójść do przodu. A, mogę zbić też pionka. I tu jestem blisko pola przemiany. Tymi pionkami, tym pionkiem też mogę zasuwać, bo nie ma bicia, goniec broni. Więc powinienem tutaj, powinienem mieć ciągle wygraną pozycję, chociaż druga wieża wkracza też do akcji. Robi się skomplikowanie. No, komplikacje naprawdę duże tutaj zaczynają być.
Możliwe, że stracę tę figurę. Wszedł, znaczy weszła wieża. No to wycofajmy skoczka do ataku. Teraz mamy wolną drogę do pola przemiany. Troszeczkę tutaj przeciwnik chyba pograł niedokładnie. Zaatakować nas może, ale wtedy nie powstrzyma nas przed dorobieniem, przed dorobieniem hetmana, więc musi zagrać tędy. Idziemy do pola przemiany. Nie może zbić. Zaraz będziemy mieli znowu figurę, figurę i jakość przewagi. Nie, wieżę przewagi, po prostu wieżę przewagi. Okej, i rywal się poddał, więc udało nam się wygrać bardzo trudną i skomplikowaną partię, ale wydaje mi się, że cisnąłem go od samego początku i że wygrana była w końcu taka w pełni zasłużona, taka naprawdę zadowalająca. Podobała mi się ta partia, więc robimy analizę. No i jest przyzwoicie, dokładność osiemdziesiąt siedem procent w takiej skomplikowanej pozycji to więcej niż mógłbym sobie życzyć. Silnik ocenił mnie na dwa tysiące czterysta, przeciwnika gorzej na dwa pięćdziesiąt i zobaczmy, czy dobrze prowadziłem tę partię. Tutaj widzicie, jest ten wariant, w którym zdobywam pełną kontrolę nad centrum w zamian za, w zamian za pionka. I to było złe zagranie. Dobrze, ja tutaj dobrze zagrałem. Poświęciłem te pionki w zamian za bardzo silny atak i zamknąłem gońca przeciwnika, żeby nie mógł wyjść. Prowadzę ten atak prawidłowo. Nie są to najlepsze ruchy, ale są dobre. Teraz skoczek wchodzi do ataku, który planowałem od początku. Goniec wchodzi. Wszystkie figury aktywizuję w ataku. I patrzcie, tutaj jest ta idea, którą liczyłem, czyli bicie. Nie można zbić pionkiem, bo biorę wieżę i oczywiście wygrywam. Trzeba by było zbić drugim pionkiem. A, ale wtedy mam hetman D pięć z szachem. Przeoczyłem, że tutaj tak silny będzie ten szach hetmanem, bo przecież wygrywam partię. Nie można iść tędy, bo jest mat w jednym. A, nie ma, w ogóle tutaj goniec jest. Nie można iść tędy, bo jest też mat. W prosty sposób. Mm. Więc pozostaje ruch król H osiem, po czym wygrywa goniec E siedem. Ok, więc przeoczyłem bardzo fajną taktykę, która wygrywała. A co ciekawe, liczyłem te posunięcia, więc troszeczkę tutaj niestety niedokładnie. Ta sama taktyka nadal wchodzi w tym momencie. Nadal wchodzi ta sama taktyka. Zamiast tego wycofałem gońca do defensywy, zbiłem w centrum i, i tutaj przeciwnik miał pierwszą możliwość na kompletne wyrównanie pozycji, bijąc w D pięć. I się okazuje, że ta pozycja jest według silnika równa.
Ja bym zagrał goniec C cztery i gralibyśmy ten atak, o którym mówiłem, ale przy dobrej grze miałbym problem. Natomiast przeciwnik zbił w inny sposób i udało mi się tutaj znowu pograć w miarę, w miarę dokładnie. Przeciwnik się poddał, bo nie miał możliwości zatrzymać mnie przed dorobieniem het hetmana. Te trzy potężne pionki w żaden sposób nie blokowane, to po prostu było dla mojego rywala za dużo. No i super, naprawdę się cieszę. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Dla mnie ta partia w końcu była taka naprawdę satysfakcjonująca. W końcu czuję, że, że zagrałem dobrą partię na takim krótkim tempie. Więc zachęcam Was do subskrybowania, komentowania, wspierania mnie w dowolny sposób. Jutro walczymy ponownie z następną partyjką. Do zobaczenia.